O, domofon jak u nas.
Tutaj jest przedsionek. Tu jest alarm.
Domofon, domofon. Tu domofon, nasz domofon.
Gdzie domofon? Domofon taki jak u nas, tak.
Aha, domofon jest z jednej strony, bo wejścia do bloku są dwa, ale tylko z jednej strony jest.
No właśnie widziałam, bośmy w drugiej strony wyszły i tam nas pani jeszcze wpuściła. Łazieneczka. I tutaj jest kibelek.
Też światło trzeba włączyć, bo żeby...
No, bo nie będzie widać.
No właśnie, racja. Ciekawe, czy to się będzie dało. A przypuszczam, że nie, bo tu jest tam chyba też idzie jakiś komin w środku.
No tam na pewno, bo jest kratka, ale ta ściana to może nie wiem, co
Tak, tam tak, ale tu nie wiem, co to jest. Brzmi
Nie, bo to ta ściana
to jest.
jak pusta.
idzie takie S jakby.
No, tutaj w każdym razie jest drugi pokoik.
Więc myślę, że po prostu mogli tak zrobić ścianę, żeby wanna po prostu wyszła czy coś.
Aha, możliwe, że tak.
Więc to by trzeba było o spółdzielni się pytać albo z jakimś szpecem, co się zna na tym. Kuchnia. Tu Ewa ma pomysł, żeby tu zrobić dziurę. <laughs> Tu widok z okna. Bardzo fajna opcja jest z tym parkingiem, że jest, bo to właśnie często jest problem z tymi parkingami.
Tak. Tylko pytanie, czy będzie miejsce nawet jak jest szlaban. <laughs>
Ja przypuszczam, że tak, ja też wieźle ja ale jeżdżę. Jak ja postawię auto, to ma stać, nie? Raczej. Dobra, i to tyle.
No to raczej wszędzie jeździsz.
Duży przedpokój.